Między innymi tym filmem Netflix zgłasza swoje pretensje do Oscara. Mowa tutaj o filmie Król, który już możecie oglądać na tej platformie. Film historyczny, film luźno oparty na sztukach Szekspira i luźno oparty na historii królów.
No to, to raczej inspiracja, rzeczywiście swobodne odczytanie, to za dużo powiedziane nawet, tak, no rzeczywiście.
Taka lekka wariacja.
No tak, film historyczny, ale myślę, że od razu możemy powiedzieć to w jednym, w pierwszym czy w drugim zdaniu, że jest to kawał dobrego kina historycznego, także uprzedzamy od razu, nie, nie ma się czego bać, to się naprawdę Netflixowi udało. No tutaj ten Szekspir został bardzo unowocześniony, poskracany, no i zresztą sami się zorientujecie, co z nim zrobiono, ale to nie znaczy, że to jest jakieś kino głupiutkie, bardzo rozrywkowe i, i, i zupełnie nieinteligentne. Wręcz przeciwnie. Wydaje mi się, że, że naprawdę jest potencjał w tej opowieści. No może powiemy troszkę, no, żeby tak już nie, nie opowiadać obok, ale może już trzymajmy się samej historii.
Czyli jest to opowieść o młodym królu, który próbuje, właściwie zostaje tym królem niejako prawie że trochę z przypadku i próbuje odnaleźć swoją własną, niezależną drogę do bycia e, prawdziwym władcą.
Trochę z przypadku. No właśnie.
To nie jest takie proste.
Buntuje się, znaczy wcześniej buntował się przeciwko ojcu, nie akceptował jego polityki, nie akceptował tego, że bez przerwy właściwie tamten, czyli Henryk czwarty prowadził wojny. No i teraz on stał się tym kolejnym Henrykiem.
Tak, i no, mimo tego, że chciałby być niezależny i chciałby, chciałby być prawdziwym, mądrym władcą i znaleźć swoją własną drogę, to nie do końca mu się chyba to na początku udaje. Jest w sieci intryg i mało tego, to, to sam był przeciw wojnie, a, a staje no, w, przed koniecznością prowadzenia tej wojny.
No właśnie, ale tak, no tak. No właśnie. No tak, tak, ale właśnie na tym koncentruje się ta pierwsza część filmu, gdzie właściwie obserwujemy tę przemianę, prawda? Na tym się koncentrują twórcy, czyli tutaj reżyser pewnie kojarzonego przez was filmu Królestwo Zwierząt. I tutaj koncentruje się właśnie na tej przemianie króla, to znaczy z tego młodego księcia, takiego rozrywkowego bardzo, i dalej takiego no, pacyfista kompletny, imprezowy jeszcze, zmienia się w króla, który no, sprawia wrażenie, do, znaczy ta przemiana z jednej strony mam, miałem takie wrażenie, że ona się dzieje trochę za szybko w takim dramaturgicznym sensie, tro, trochę za szybko fabularnie jakoś tak przeskoczyli, ale może właśnie przez to, że zagrał tę postać Chalamet, wierzymy w, te, w, w to, bo naprawdę zagrał to bardzo wiarygodnie, on zagrał wszystko to wiarygodnie, te swoje emocje oddał jako bunt, zbuntowany syn, prawda, i jako ten, który ma wiele rozterek, jako ten, który właściwie gdzieś musi w sobie odnaleźć tego króla, dojrzałego władcę i te poszukiwania naprawdę, to wszystko to jest wyrysowane, pokazane na jego twarzy i, i myślę, że w tę twarz wierzymy, chociaż
Idealistycznego. No i wierzymy, i też możemy wierzyć w tą przemianę, bo on czuje to brzemię odpowiedzialności, prawda?
tak, nie, no, dla, tak, no, w tą przemianę wierzymy, ale właśnie dzięki tej, jak, temu aktorstwu, prawda, dlatego, że mi się wydaje, że ono gdzieś tam fabularnie jest troszeczkę przyspieszone, prawda, znaczy to gdzieś się staje trochę nagle, natomiast to aktorstwo to uwiarygadnia. I myślę, że no, potem oczywiście mamy już tego władcę, który no, z kolei musi yy, gdzieś odnaleźć się jako tego, który, który no, ma, ma być tym rozsądnym, mądrym, roztropnym właśnie takim władcą, który nie chce prowadzić wojny, prawda? No właśnie. I to, i, i dlatego właśnie prowadzi tę wojnę, prawda?
I dlatego właśnie prowadzi tą wojnę.
Ale, ale z jednej strony Dochodzi do tej przemiany, on prowadzi tę wojnę, ale z drugiej strony też wiemy, czy mamy takie wrażenie, że ten film chyba jednak, nie wiem, czy ty masz takie wrażenie, ale on sprawia wrażenie takie antywojennego jednak, od początku do końca i to jest nie tylko w takiej warstwie oczywistej, że jest tam wypowiadane to tysiąc razy chyba, że wojna, ale też w warstwie wizualnej, bo tam jest ciągle mówią no trochę nawet patologiczno za bardzo, prawda, że ta wojna jest okrutna, że jest potrzebna, ale męcząca yy, i ostatecznie, ostateczne rozwiązanie.
Ale w warstwie wizualnej.
I oni to powtarzają tak trochę do znudzenia. Ten Henryk Młody też. Więc to jest właśnie trochę nawet irytujące, ale to powiedzmy zostawmy. Natomiast udało się to w warstwie wizualnej, to jest ciekawsze, prawda?
Tak.
W tej warstwie wizualnej tu nie ma jakiegoś upiększenia, tu nie ma jakiegoś takiego...
No wojna tutaj to nie jest romantyczna, romantyczna, szlachetna walka.
Yy... Tak, tak. To jest ciężka robota, niebezpieczna, to jest znój, no to jest znój.
Tak.
No, zresztą to jest tak pokazywane w takim półmroku, zresztą dlatego lepiej w kinie to oglądać jednak niż na y, jakimś małym smartfoniku.
No wiesz, no znój to mało powiedziane, to, ale to rzeczywiście masz rację, to jest ciężka robota, to jest po prostu, to wiesz, wiesz, tam nawet nie masz tak dużo krwi, ale to po prostu zasuwasz tym mieczem w tych ciężkich zbrojach po, po, po kolana w błocie, to no, nic przyjemnego w tym nie ma.
Nie no, ja mówię, ale taki niebezpieczny, krwawy, krwawy, tak, no to jest... Mhm. Tak i...
To.
To prawda, nie ma tam pięknego umierania. To nie jest bitwa widowiskowa, a z drugiej strony to jest bitwa, która trzyma w napięciu. Ja chociaż nie przepadam, mnie sceny bitewne często nudzą, właściwie ziewam okropnie, ale tutaj te sceny bitewne, które nie były może jakoś tam bardzo rozwinięte, ale one jednak to trwały trochę, więc, ale trzymały w napięciu i nawet kompletnie nie czułem, ani przez chwilę nie czułem znudzenia. Także ta woj- to, to jest film antywojenny, a jeszcze bardziej to podkreśla już im bliżej końca, tym bardziej to widać, a już szczególnie wtedy, kiedy nagle z tego, wychodzimy z tego świata, w świata zdominowanego przez mężczyzn. Teraz troszkę jak feminista powiem, ale to tak zabrzmi może, ale tutaj oddają twórcy głos córce króla Francji, prawda, Katarzynie, która będzie...
Nie chciałbym, żeby to zabrzmiało trochę jak spoiler teraz, bo trochę zdradzamy.
Nie, nie, no ale zdra- nic więcej nie powiem, tylko powiem tyle, że no Katarzyna gdzieś w pewnym momencie, nie powiem o okolicznościach tego, tej rozmowy, ale Katarzyna w pewnym momencie, kiedy my mamy wrażenie już, że no ten Henryk Młody to jest taki już roztropny, mądry i w ogóle, że, że ta wojna, tak, że, że w ogóle, że wojna już no tutaj czasami no, nie, nie da się jej uniknąć, ale mamy tutaj jednak to spojrzenie właśnie kobiety, Katarzyny, która, która no nagle rzeczywiście potrafi w punkt określić właściwie co widzieliśmy, co się z nim stało, opowiedzieć o manipulacji, opowiedzieć o wojnie, jaką jest naprawdę i po co jest, prawda, i czemu mogłoby jej nie być.
Najlepszy władca, jaki się mógł zdarzyć.
I to jest takie spojrzenie, które...
Nomen omen, chciałbym powiedzieć, że tutaj właśnie to jest jedyna kobieta i ona w tym całym obłoconym świecie męskim wchodzi cała na biało, tak?
Mhm. Tak, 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 tak.
<laughs>
No i właśnie dlatego mówię, że to jest już, jeśli miałbym, miałem wątpliwości, to jest rzeczywiście film y, pacyfistyczny, to, to po tym, co ona powiedziała, y, nie miałem już takich wątpliwości absolutnie.
Film oczywiście, tak jak już powiedzieliśmy, no, dobrze się ogląda, on ma takie jakieś tam przestoje, to nie jest może ten rytm nie jest może taki rzeczywiście równy zawsze, czasami są takie łopatologie, o tej przemianie on też mówi, czasami za często, o tych rozterkach, czasami widzimy te rozterki na twarzy aktora, świetnie, bo on to pokazuje, czasami nie potrzeba już tego mówić. Tam to zostaje to powiedziane, no ta łopatologia jednak się pojawia, no ale myślę, że to mimo wszystko nie przeszkadza, że, że, że to gdzieś ma swój yy, i nastrój i jest to, no, to się, wierzymy w ten portret króla, myślę, i to jest, i to jest chyba najważniejsze.
I można jeszcze powiedzieć, że to taki dobry, historyczny mainstream, tak? Taki, taki kij.
Tak, no tak, no bo to jest oczywiście...
No bo, bo można się przestraszyć, że to jest o, o Szekspirze, o czymś tam będziemy jakiś ciężki, ale to jest taki bardzo dobrze oglądający się film.
Mhm. Nie, to się dobrze ogląda. To się, to się dobrze ogląda, oczywiście.
No to wystawiliśmy laurkę filmowi Król.
Tak, chociaż nie powiedzieliśmy, że jest wybitny. Nie, nie, to, to chyba czegoś takiego nie powiedzieliśmy, jak sądzę.
No to wtedy laury byśmy dawali, a tak to tylko...
To prawda, no laureczka. No dobrze, niech będzie. W każdym razie film, który być może powalczy o Oscary, ale nie sądzę, żeby w tych najważniejszych, yy, jak to się mówi?
W kategoriach.
Aha, no właśnie, <laughs> kategoriach, tak.
Ale w jakich kategoriach? To znaczy co, film animowany, historyczny, edukacyjny?
Nie, nie, no mówię, o ty, no mówię, że może...
Nie, no Timothée Chalamet masz, myśli, że ma tutaj szansę? Czy...
Raczej nie, ale kostiumy może już tak.
Kostiumy tak, masz rację.
No.
Czyli Król, możecie go obejrzeć, tak jak już wspomnieliśmy, na platformie Netflix. Naszym zdaniem warto i nie będą to stracone godziny, a później jak już obejrzycie ten film, aż no to jak to w kinach historycznych, to jak sam powiedziałeś, ciężka, długa walka, no to przecież to ta robota się nie może tak raz, dwa, trzy skończyć.
Ale aż dwie ponad. Chyba tak? Tak, dwie. To prawda. No nie. Krótki film historyczny tak być nie może.
A potem zapraszamy do komentowania, dzielenia się wrażeniami tutaj z nami. O rany, do rymu jeszcze prawie powiedziałem. Do następnego razu, do zobaczenia.
Do zobaczenia.